Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, to po prostu trzeba zobaczyć i tego się potem nie da już odzobaczyć. Na naszych oczach ukazany jest w zasadzie, ja bym powiedział, w pełni upadku nasz sympatyczny premier z uśmiechniętej Polski, Donaldzio Tusk. Drodzy Państwo, w Paryżu odbyło się spotkanie tak zwanej koalicji chętnych. Ta koalicja chętnych, to ja Państwu może przypomnę, co to jest. Otóż, drodzy Państwo, jest to koalicja chętnych, czyli jest to grupa państw gotowych zapewnić naszym sympatycznym, zdemoralizowanym sąsiadom czerwono-czarnym z południowego wschodu gwarancję bezpieczeństwa w przypadku zawieszenia broni w wojnie z Rosją. Czyli żeby sobie dalej mogli manifestować te swoje przywiązanie do tej wielkiej tradycji i tożsamości kulturowej. I drodzy Państwo, w Paryżu to spotkanie, które się odbyło, w którym to uczestniczył nasz sympatyczny premier, ale nie tylko, bo tam jeszcze przeróżni się ludzie pojawiali, premierzy przeróżnych państw, no między innymi Wołodymyr Zełenski się pojawił. Gospodarzem szczytu był znany także na całym świecie Emmanuel Macron. Francuski prezydent osobiście wychodził z budynku, aby tych gości wszystkich tam przywitać, kolejnych przywódców europejskich. Następnie wylewnie ich ściskał, tudzież także obcałowywał, także mężczyzn niektórych, to takie, ja pamiętam to z czasów Breżniewa, jeszcze takie scenki w Polsce się bardzo często pojawiały, a następnie prowadził ich na miejsce, gdzie się odbywały te obrady. No i drodzy Państwo, i Macron w ten sposób przywitał dosłownie wszystkich gości, no między innymi Urszulę von der Leyen, Zełenskiego, tam kolejnych premierów. No i drodzy Państwo, podjeżdża limuzyna z naszym premierem Donaldem Tuskiem i zobaczcie, co się wtedy stało.
No i drodzy Państwo, i tak oto bezczelny, powiedzielibyśmy, francuski polityk wymierzył policzek polskiemu premierowi, premierowi Rzeczypospolitej, czyli wielkiej, dumnej Polski, która w rankingach w ogóle wszystkich na świecie zajmuje pierwsze miejsce, jak to Tusk niedawno mówił. Otóż tak się kończy, drodzy Państwo, polityka, yy, polityka, którą prowadził Tusk przez ostatnie lata. Zdajcie sobie sprawę, że to był kiedyś cesarz, drodzy Państwo, Europy. To nie był byle kto. To nie jest tam sobie jakiś Jasiu z Finlandii, jakiś Johnny tam, prawda, z Wielkiej Brytanii nieznany, powołany nie wiadomo przez kogo i dlaczego na chwilę. Nie! To był prezydent Europy, drodzy Państwo. Tusk to jest wielka postać. Traktowana tutaj jak ścierka przez, prawda, prezydenta Francji Macrona. Zdajcie sobie sprawę, jaki jest wymiar tego upokorzenia. Ale żeby było jasne tutaj, drodzy Państwo, bo nie chcemy oczywiście z tego powodu płakać, on sam do tego doprowadził. On stał się na arenie wydarzeń międzynarodowych tylko i wyłącznie symbolem tego, co Ścierka mogłaby uosabiać, ale w gruncie rzeczy to jest szon. Po prostu szon. On był promowany swego czasu przez Angelę Merkel. Przecież na cesarza Europy to Angela Merkel finansowała w ogóle powstanie Platformy Obywatelskiej. Jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych to było finansowane z pieniędzy komunistycznych, bo Angela Merkel była starą komunistką z czasów N R D z lat siedemdziesiątych. Jak mówił Kaczyński, Donaldziu jeździł na szkolenia, prawda, do N R D na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Natomiast warto tutaj jeszcze dodać oczywiście do tego, drodzy Państwo, że pułkownikiem na placówce K G B w N R D w latach osiemdziesiątych był, yy, prawda, Putin. To jest wszystko jeden układ. Następnie później, po wejściu Polski do Unii Europejskiej, drodzy Państwo, ale tak, żeby już Unia Europejska mogła zdobyć pełnię władzy nad Polską, nagle ni stąd, nic owąd, ten nieznaczący polityk, który niczym się nie przysłużył nawet własnemu krajowi, bo on ten kraj wyniszcza już, prawda, od początku lat dziewięćdziesiątych, on nagle jest promowany na prezydenta, słuchajcie, Europy, cesarz Europy. Wręczono mu order Karola Wielkiego, prawda, aby pokazać Polakom, jak wielkiego mają polityka, żeby szanse na przywództwo Tuska w Polsce były naprawdę olbrzymie. I to się udało. To się na pewnym, w pewnym czasie tego planu, prawda, rozbioru Polski, to się udało. Tusk zdobywał te coraz wyższe przywileje, była promocja Unii Europejskiej, była promocja neomarksizmu, te wszystkie problemy głównie, które teraz mamy w Polsce, to jest także wina Tuska i jego kolegów z niemieckiej Brukseli. Ale czas Tuska się, drodzy Państwo, skończył. On już swoją robotę wykonał, on się nikomu do niczego nie przyda. Teraz, drodzy Państwo, Stany Zjednoczone przejmują pełną władzę w Unii Europejskiej, totalną, bo Unia Europejska stała się już kolonią Stanów Zjednoczonych, prawda? Będzie dyktatura ekonomiczna, gospodarcza, totalna. Jesteśmy, będziemy uzależnieni także od surowców, które nam Stany Zjednoczone dostarczą, ale wcześniej Stany Zjednoczone promowały te wszystkie neomarksistowskie dewiacje w Unii Europejskiej. Tak to wyglądało za czasów Józka Bidena. Tam też był promowany w tamtym czasie Donald Tusk. On się wtedy przydał także, jeśli chodzi o promocję neomarksizmu w Polsce. Potem Stany Zjednoczone się odwróciły od tego wszystkiego, co kiedyś Europie proponowały, czyli te wszystkie zielone łady, te E T S-y, dewiacje R T V, A G D. Przyszedł Trump i on nagle mówi koniec. I zostawił to wszystko w rozwalonej w pył, prawda, w proch Europie, która już za niedługo y, będzie nowożytnym obozem koncentracyjnym bez drutów kolczastych pod kontrolą agroholdingów, y, prawda, z Ukrainy, które tu będą żywność techniczną dostarczać. Z drugiej strony, prawda, Mercosur, te sympatyczne jedzenie toksyczne. Stany Zjednoczone zdestabilizowały Europę po to, żeby łatwiej było ją zająć, prawda, skolonizować. No i tak też Tusk swoją robotę wypełnił, no ale teraz już przychodzą Stany Zjednoczone, już Tuska nie potrzebują. I tak jak go kiedyś nie zaproszono do tego wagonu, pamiętacie Państwo, wagonu, gdzie tam był, zdaje się, także prezydent Francji, tam był Merz, tam był premier Wielkiej Brytanii, jechali wszyscy na Ukrainę, a Tuska wyrzucili gdzieś tam do bocznego wagonu albo do zupełnie innego pociągu, sugerując, że są to względy, drodzy Państwo, bezpieczeństwa podobno, bo naszego wspaniałego premiera należy chronić. To jest upadek Tuska totalny. To jest koniec Tuska w zasadzie. Tusk nie istnieje na tej scenie politycznej, nikt się z nim nie liczy yy, przecież, bo jeśli chodzi o kwestię kariery w Unii Europejskiej, tych zaszczytów, zasług, order Karola Wielkiego przecież został mu wręczony. Karol Wielki to jest przywódca, drodzy Państwo, dawny przecież Franków. Nie zapominajcie, yy, cesarz, prawda? Yy, I tutaj prezydent Francji decyduje się wysłać tam jakiegoś urzędnika, słuchajcie. Nawet nie wiadomo, kto to jest. Zwykły urzędnik tam się pojawił, halo, halo, taki kamerdyner, prawda? Jakim Tusk był dla tych wszystkich elit tam, bo jego pozycja, jego rola jest tam bardzo malutka. Zwykły kamerdyner, taki piesek, hał, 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 jak ja tu grzecznie wszystko zrobię. Jak na baczność stawał przed Urszulą, pamiętacie Państwo? A kiedyś przed Angelą Merkel. To jest taki piesunio, taki kundelek. Tak jest traktowany. Takiego mamy premiera, o takiej sławie mamy premiera naprawdę. To jest straszne, to jest coś obrzydliwego, drodzy Państwo, z tym się trzeba brzydzić i za to się trzeba wstydzić, bo mogliśmy mieć męża stanu tutaj. Silnego po prostu przywódcę, który jakby przyszedł, to by wszyscy głowę spuszczali po prostu, bo jego blask roztaczałby się hen, hen tam na pola elizejskie i jeszcze dalej. No ale mamy taką ścierkę właśnie. Mamy taką ścierkę takiego niemieckiego kundla, który traktowany jest w każdej sytuacji jak taki błazen po prostu. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Taki upadek. Nie podano mu ręki, nie przywitano się z Tuskiem. No ponoć tam Tusk rozmawiał, drodzy Państwo, z Macronem jeszcze. Dzięki temu, że mam bardzo kompetentnych współpracowników, mówi Tusk, Polska twardo mówi nie umowie Mercosur. No na pewno, jak Tusk powiedział nie, to tak będzie z całą pewnością. Na wypadek, gdyby jednak reszta Europy zdecydowała się na sfinalizowanie umowy z Mercosur, to będziemy pracowali i jesteśmy już blisko finału, aby uzyskać skuteczne mechanizmy obronne. Jeśli by się okazało, że za dużo taniej wołowiny dla przykładu miałoby płynąć z Ameryki Południowej, z państw Mercosur, to Europa będzie miała w zapasie mechanizmy obronne, czyli możliwość wprowadzenia cła czy zawieszenia takiego importu. Nie spodziewajcie się, drodzy Państwo, czegoś takiego. Wszystko, co mówi Tusk, jest jednym kłamstwem. On w zasadzie istnieje tak długo, jak jeszcze realizuje ich politykę, bo gdyby się teraz sprzeciwił temu wszystkiemu, co się na świecie dzieje, to by się okazało, że jego życie całkowicie by się pogrążyło w ruinie, a ta, na to też sobie pozwolić nie może. Także już za chwilę, to są jeszcze dwa lata i Tusk zniknie, podejrzewam, całkowicie ze sceny politycznej. Amen. Ja zakładam niestety, że wyhoduje swoich następców, no z takowymi jeszcze dziwolągami z tej koalicji trzynastego grudnia, z tej platformy. Jeszcze będziemy się musieli, drodzy Państwo, niestety męczyć. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
La la la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.